Otwieram dwudziestą trzecią zwyczajną sesję Rady Miejskiej w Wyszkowie. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że na sali jest siedemnastu radnych, więc uchwały podejmowane na dzisiejszej sesji będą miały moc wiążącą. Porządek obrad przedstawia się w sposób następujący. Punkt pierwszy. Otwarcie porządku obrad. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad oraz rozpatrzenie wniosków w sprawie jego zmian. Punkt trzeci. Powołanie sekretarza obrad. Punkt czwarty. Wybór komisji uchwał i wniosków. Punkt piąty. Przyjęcie protokołu z ostatniej zwyczajnej sesji Rady Miejskiej. Punkt szósty. Sprawozdanie z działalności burmistrza za kwiecień dwa tysiące dwunasty rok. Punkt siódmy. Zapytania. Punkt ósmy. Podjęcie następujących uchwał w sprawach. osiem jeden. Nadania nazwy ulicy. osiem dwa. Uchwały zmieniającej uchwałę nr dwadzieścia jeden przez sto pięćdziesiąt cztery przez dwanaście Rady Miejskiej z dnia dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące dwunastego roku w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Wyszków w dwa tysiące dwunastym roku. Punkt trzeci. Wyrażenia zgody na sprzedaż w trybie przetargu nieruchomości gruntowych stanowiących własność gminy Wyszków. Dotyczy ulicy Akacjowej. Punkt czwarty. Wyrażenia zgody na sprzedaż w trybie przetargu nieruchomości gruntowej stanowiącej własność gminy Wyszków. Dotyczy ulicy Pułtuskiej. Punkt piąty. Wyrażenia zgody na sprzedaż w trybie przetargu nieruchomości gruntowej stanowiącej własność gminy Wyszków. Także dotyczy ulicy Pułtuskiej. Punkt szósty. Wyrażenia zgody na zamianę nieruchomości gruntowej stanowiącej własność gminy Wyszków. Punkt siódmy. Likwidację filii bibliotecznej w Kamieńczyku oraz zmiany statutu Miejsko-Gminnej Biblioteki Publicznej w Wyszkowie. Punkt ósmy. Udzielenia dotacji dla Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej Wojewódzkiego Ośrodka Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Łomży. Punkt dziewiąty. Zmiany uchwały w sprawie wieloletniej, wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące czterdziestego trzeciego. Punkt dziesiąty. Zmian w budżecie gminy Wyszków na dwa tysiące dwunasty rok. Punkt jedenasty. Uchwalenia gminnej strategii rozwiązywania problemów społecznych na lata, na lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące szesnastego. Punkt dziewiąty. Zapytania i wolne wnioski. Punkt dziesiąty. Zamknięcie obrad.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, drodzy Państwo. Chciałem przedstawić Państwu sprawozdanie z pracy Urzędu Miejskiego w kwietniu dwa tysiące dwunastego roku. Szczegółowe sprawozdania poszczególnych wydziałów będą do Państwa dyspozycji jak zawsze w Biurze Rady. Teraz krótko zwrócę uwagę na kilka istotnych spraw i wydarzeń. Dobre wiadomości otrzymaliśmy z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie. Gmina Wyszków otrzymała środki na realizację zadania z dziedziny edukacji ekologicznej pod nazwą Jak nie utonąć w śmieciach. Jest to projekt edukacyjno-informacyjny poświęcony selektywnej gospodarce odpadami w świetle znowelizowanej ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, która wchodzi obecnie w życie. W sumie cały projekt wart jest czternaście tysięcy sto pięćdziesiąt cztery złote. Udało nam się pozyskać również dofinansowanie z lokalnej grupy działania Równiny Wołomińskiej na organizację letniej imprezy plenerowej pod nazwą Festiwal Miodu i Chleba, która odbędzie się w Kamieńczyku. Rozliczyliśmy się z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej z realizacji zadania obejmującego rewitalizację pomników przyrody ożywionej na terenie naszej gminy. Łączna kwota umorzenia, którą uzyskaliśmy, trzydzieści dwa tysiące czterysta dwadzieścia pięć złotych. Najbliższy piątek, pierwszego czerwca o osiemnastej, zapraszam wszystkich Państwa na oficjalne otwarcie strefy rekreacji, kultury i sportu w Rybienku Nowym. Nie mylić ze strefą kibica, bo to jeszcze nie ta. Tę inwestycję zrealizowaliśmy także dzięki skutecznie pozyskanej dotacji z P R O W u. Powstał nowoczesny plac zabaw dla dzieci wraz ze strefą rekreacji dla dorosłych. Mamy znakomity prezent dla najmłodszych z okazji Dnia Dziecka. W kwietniu rozpoczęliśmy również procedurę odbioru końcowego inwestycji budowy sieci kanalizacyjnej w Rybienku Starym, Tulewie Górnym i Rybnie. Podpisaliśmy umowy z wykonawcami kolejnych zadań inwestycyjnych, między innymi budowy ulicy Mazowieckiej w Kamieńczyku, ulicy, ulicy Nadburzańskiej w Gulczewie, kolejnego etapu budowy ulicy Przejazdowej w Skuszewie. Szanowni Państwo, trwają Wyszkowskie Dni Profilaktyki, w ramach których odbywają się spotkania, szkolenia, imprezy. W kwietniu odbył się między innymi Marsz przeciwko agresji, szkolenia z zakresu przeciwdziałania przemocy dla pedagogów, psychologów, nauczycieli, członków Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Przypominam również, że wspólnie świętujemy jubileusz pięćsetdziesięciolecia nadania Wyszkowowi praw miejskich. Ta e, zbiórka funduszy, trwa zbiórka funduszy na rzecz sztandaru dla naszego miasta. Rozpoczęliśmy także urodziny Wyszkowa, cykl przeróżnych imprez dla naszych mieszkańców. Gorąco zachęcam wszystkich Państwa do aktywnego w nich uczestnictwa. Myślę, że wśród tak wielu ciekawych i różnorodnych propozycji każdy znajdzie coś dla siebie. Serdecznie zapraszam na urodziny Wyszkowa. Szanowni Państwo, jeśli mogę dodać, to e, również z inicjatywy radnych e, Rady Miejskiej podjąłem się działania na rzecz, na rzecz unormowania współpracy z powiatem wyszkowskim w We wszelkich dziedzinach, w których współpracujemy. Została, zostało podpisane stosowne porozumienie pomiędzy Zarządem Powiatu Wyszkowskiego, burmistrzem Wyszkowa i wszystkimi wójtami gmin naszego, naszego powiatu. Porozumienie krótkie, ale w swej treści obejmuje żelazną zasadę udziału pięćdziesięcioprocentowego wkładu własnego powiatu i pięćdziesięcioprocentowego wkładu gmin. Odbyło się również, o co zabiegaliśmy wcześniej, spotkanie z mieszkańcami i prowadzącymi działalność wzdłuż, wzdłuż wkrótce remontowanego odcinka pierwszej Armii Wojska Polskiego. Będziemy bacznie przyglądać się tej inwestycji i również monitorować współpracę z powiatem wyszkowskim. Dziękuję bardzo.